AS 632 trafił w moje ręce. Taki właściwie legendarny tuner, stanowiący wraz z magnetofonem i wzmacniaczem swoisty komplet w swoim czasie. Bardzo ładnie wykonany, zewnętrznie oceniając, wyglądał i wygląda nadal bardzo zacnie. Ten egzemplarz jest właściwie w stanie takim nienaruszonym, można powiedzieć. Wygląda jak nowy i właściwie to jest nowy. Jakby był nieużywany, może tak bardziej adekwatnie do sytuacji. No cóż, podłączyłem do zasilania, nie daje znaku życia niestety. A więc najpierw trzeba go uruchomić, zobaczymy co dalej. No i zapewne będzie wymagał przestrojenia. Kilka zdań może na temat tego projektu w następnym fragmencie. I oto na stole zabiegowym znalazł się tuner AS632. Tuner, który cierpi na to, że <laughs> nie działa. Po prostu nie daje oznak życia, no ale pewnie jak już da oznaki życia, to trzeba będzie go również przestroić, bo cały czas jeszcze tor UKF pracuje w paśmie CC, OIRT, przepraszam, a trzeba by było właśnie zmienić to pasmo na CCIR. Bardzo ciekawy egzemplarz, bo zachowany w stanie właściwie idealnym. Wygląda jak nowy i no po prostu prawie że nie widać śladów użytkowania, chociaż tuner ma już około no, 35-40 lat. Nie wiem dokładnie, w którym roku został wyprodukowany, ale na pewno w latach 80., bo to był czas, kiedy te tunery zaprojektowano i kiedy one powstały. Powstały chyba na początku lat 80., 81 chyba rok, to był debiut na targach poznańskich, zdaje się, zestawu oznaczonego jako SSL 017, jeśli się nie mylę. W skład tego zestawu wchodził także magnetofon, korektor, no i oczywiście wzmacniacz. Nowatorskie dosyć rozwiązanie, bo zwróćcie uwagę, że znaczy to wydaje się w tej chwili oczywiste, tak? To jest wersja Slim tak zwana, czyli no tutaj od podłoża, od podstawy do górnej krawędzi front panelu jest jakieś 95 mm. No a większość produkowanych wtedy urządzeń to były urządzenia o wysokości 30-40% większej.
Na początku swojej kariery, czyli na początku lat 80., myślę, że zestaw i sam tuner mógł uchodzić za naprawdę nowoczesny sprzęt. No nawet porównując go z markami, które występowały w zachodniej części przylądka Europa. No cóż, później się trochę zestarzał, niestety, albo stety. W każdym razie powstało kilka wersji rozwojowych od 1981 roku, właśnie między innymi wersja oznaczona jako 32, 44, jakieś tam inne jeszcze kolejne, 42. Część z nich, część z tych zestawów była również eksportowana. Niestety nie pod marką Diora czy Unitra, ale zwykle pod jakimiś innymi markami, pewnie na zamówienie no właśnie kontrahenta, który miał później dystrybuować ten sprzęt. Wymyślano jakieś nazwy, pod którymi zestawy występowały. Tutaj widzę, że gałka chyba jest trochę jakby z innej bajki, jakaś jaśniejsza trochę niż ten zestaw, ale to może tak ma być, aż tak dokładnie nie pamiętam tego wyglądu, jaki w latach 80. ten zestaw miał, czy ten konkretny tuner. Pamiętam natomiast, że był to na pewno przedmiot pożądania i wiele osób marzyło o tym, aby mieć w domu właśnie zestaw tego typu, kolumny Tonsil typu Altus albo inne. To był naprawdę, to było często marzenie wielu, wielu z nas w tamtym czasie. No a dziś cóż, dzisiaj trafił do mnie egzemplarz uszkodzony. Już mówiłem o tym, nie daje oznak życia. No i będzie to również, będzie tu potrzeba przestrojenia. No o tym za chwilę. Zdjąłem górną pokrywę z tunera AS 632. No i w pierwszej kolejności sprawdzam bezpieczniki, ponieważ nie dawał oznak życia. Tu chciałem zwrócić Waszą uwagę na taki detal w postaci korozji, która pojawia się tutaj na tych końcówkach, w tych gniazdach bezpiecznikowych. No tutaj akurat przybiera to formę takiego tlenku w kolorze brunatnym, ale bywa różnie. Tak czy owak, <laughs> niezależnie od koloru tego tlenku, warto jest te złącza zawsze oczyścić, ponieważ tutaj w innym przypadku kontakt jest słaby po prostu. A na ile jest to skorodowane, to można sprawdzić choćby po tym bezpieczniku, bo jak widzicie, nawet używając dość sporej siły, on po prostu nie chce tego miejsca opuścić. Jest jak przyklejony, więc Na pewno to są rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę przy wymianie i zachęcam do tego, żeby skrupulatnie oczyścić końcówki, tutaj te kontakty. Przy okazji każdej wymiany bezpiecznika, jeżeli to jest sprzęt, który już po prostu ma swoje lata, bo inaczej po prostu nie będzie tutaj dobrego styku. Przy okazji moją uwagę zwróciły takie tutaj tajemnicze pieczątki, które widać na tylnej ściance tunera. No, pieczątki kontroli jakości, jak sądzę. Tutaj wszędzie są oznaczenia, numery. Na przykład tutaj mamy WC313. Tutaj prawdopodobnie jest PC360. Tutaj z tej strony MPX 43, FM 357. A więc poszczególne bloki funkcjonalne były sprawdzane przez pracowników, którzy pewnie mieli przypisany jakiś tam swój numer. No i po dokonaniu sprawdzenia regulacji, strojenia, przybijali swoje znamię tutaj po to, żeby właśnie oznaczyć, że taka procedura została wykonana. Taki relikt historii, można powiedzieć. No, ciekaw jestem, czy dzisiaj w produkcji wygląda to podobnie. Ja widziałem taśmy montażowe, gdzie produkowano, nie wiem, choćby kamery wideo, czy widziałem takie, gdzie produkowano również głowice magnetowidowe, przetworniki CCD, różne rzeczy. Jakoś nigdy nie zwróciłem mojej uwagi, czy tam, znaczy kontrola jakości oczywiście była, natomiast w jaki sposób było to jakoś tam oznaczane na produkcie, to nie, szczerze mówiąc nie zwróciłem na to uwagi. A tu proszę, takie piękne, takie piękne relikty przeszłości. Tuner AS 632 okazał się być tunerem przestrojonym. Sprawdziłem przy użyciu generatora. W paśmie dolnym nie odbierał sygnału ze skrajnych częstotliwości pasma, w paśmie górnym odbiera. Jest pełne pokrycie. W związku z tym nie było tutaj co przestrajać, bo jak powiedziałem, przestrojone już było. Radio gra, jak słyszycie. Właściwie to bez anteny odbiera 2-3 stacje. No to nic dziwnego, ponieważ w miejscu, gdzie ono jest w tej chwili zainstalowane, maszt znajduje się w odległości pewnie gdzieś ze 3 km w linii prostej, więc łaski nie robi, że odbiera bez anteny, można powiedzieć. <clears throat> Natomiast co tu było do zrobienia? No, trzeba było naprawić jeden z potencjometrów programatora, który miał wyłamane pokrętło. No i to zrobiłem, więc teraz już komplet tych potencjometrów jest sprawnych. Radio działa poprawnie, odbiera też na falach długich. No na średnich niespecjalnie chce, ale na długich działa. Spróbuję to pokazać. Proszę bardzo. Warszawa pierwsza na falach długich. Bardzo fajnie, że jest ten odbiór. To tylko na antenie ferrytowej, tej wewnętrznej można powiedzieć, chociaż ona jest akurat na zewnątrz odbiornika. W Warszawie, gdzie wcześniej takie radia reanimowałem, Warszawa pierwsza na falach długich była nieosiągalna, w ogóle nic nie było osiągalne na falach długich. Na falach średnich jest tutaj podobnie jak wszędzie indziej pewnie w Polsce. To znaczy można sobie posłuchać przeróżnych zakłóceń. Na odbiór czegokolwiek tutaj liczyć za bardzo nie można, przynajmniej nie o tej porze dnia i przynajmniej bez zewnętrznej anteny o dobrej skuteczności. No tutaj się odebrać nic nie da, żadnej audycji. Zostawiam tak jak jest. Tutaj była wersja taka też, że coś się dzieje z oświetleniem skali, ale ono jest takie właśnie, jakie ono jest. Tutaj tak jak widać z tej strony, tutaj po prawej stronie świeci trochę jaśniej, ale tutaj nie ma żadnej żarówki po centralnej części skali. Druga znajduje się w tym miejscu tutaj po lewej. No ale to też ona działa i świeci, w związku z tym po prostu tak to powinno chyba wyglądać. Żarówki są odpowiednie, na odpowiednie napięcie, więc świecą po prostu tak jak świecą. Przyczyną niedziałania były bezpieczniki, które wystarczyło wymienić, no i przede wszystkim wyczyścić też gniazda bezpiecznikowe, tak więc dosyć prozaiczne czynności tutaj były wykonane w przypadku tego odbiornika, no ale fajnie, że już działa. Może wrócić do swoich braci, jeśli tak można powiedzieć, o wzmacniaczu, korektorze i magnetofonie, które stanowią komplet typu Slim właśnie z tym tunerem. A więc niebawem trafi do salonu, gdzie jego miejsce. I tyle.